Znajdź chwilę spokoju, usiądź wygodnie i zamknij oczy. Skoncentruj się na oddechu, wdychaj powietrze głęboko i równomiernie, a następnie powoli wydychaj. Pozwól swojemu ciału zrelaksować się i uwolnić napięcie. Teraz pomyśl o swoim dniu jako rodzicu. Czy czujesz się czasem przytłoczony? Czy zdarza ci się tracić cierpliwość i podnosić głos na dziecko? To wszystko jest normalne, ale ważne jest, abyś potrafił radzić sobie z codziennymi wyzwaniami rodzicielstwa. Pamiętaj, że nikt nie jest doskonały i każdy popełnia błędy. Ważne jest jednak, abyś był świadomy swoich reakcji i starał się być lepszym rodzicem każdego dnia. Nie krzycz agresją, nie obrażaj, bo to tylko pogorszy sytuację. Dziecko jest dla ciebie cudem, ale to ty jesteś jego przewodnikiem w świecie. Bądź cierpliwy, zrozumiały i kochający. Pamiętaj, że twoje słowa i działania mają ogromne znaczenie dla rozwoju dziecka. Przypomnij sobie, że jesteś silny i potrafisz pokonać wszystkie trudności. Zaufaj sobie i swoim umiejętnościom rodzicielskim. Bądź obecny dla swojego dziecka i daj mu miłość i wsparcie, których potrzebuje. Otwórz teraz oczy i poczuj w sobie siłę i determinację do pokonywania codziennych wyzwań rodzicielstwa. Jesteś wspaniałym rodzicem, który zasługuje na uznanie i szacunek. Bądź dumny z siebie i kontynuuj swoją drogę jako rodzic w akcji.